Drodzy bracia w posługiwaniu kapłańskim, pozdrawiam zwłaszcza wszystkich, bez wyjątku kapłanów, którzy pochylają się w jakikolwiek sposób nad tajemnicą cierpienia w różnych odcinkach swoich zadań. Pozdrawiam również świat ludzi służby zdrowia, wszystkich pracowników. W sposób szczególny, jak ksiądz profesor już podkreślił w swoim słowie, jednoczymy się dzisiaj z księdzem arcybiskupem Zygmuntem Zimowskim, przewodniczącym Papieskiej Rady do Spraw Służby Zdrowia i Ludzi Chorych, który sam dzisiaj jest w tajemnicy cierpienia w szpitalu Klinice w Warszawie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, którzy jesteście współuczestnikami cierpień Chrystusa, pozdrawiam was bardzo serdecznie i zapewniam o swojej miłości wobec was. Drodzy bracia i siostry, łączący się z nami poprzez przekaz środków społecznego przekazu, Słowo Boże dzisiejszego wspomnienia nie oszczędza nas. Odczytując fragment Księgi Rodzaju, który jest kontynuacją opisu stworzenia świata i człowieka, który jedynie jest obrazem i podobieństwem Boga samego, a zarazem Jego reprezentantem wobec dzieł natury, widzimy, że tylko Bóg jest źródłem życia i daje człowiekowi życie i tylko On może je odebrać. Ale jednocześnie w kontekście współczesnych prób ingerencji człowieka w początek i koniec ludzkiego życia poprzez aborcję, in vitro czy eutanazję, słowa z Księgi Rodzaju niechybnie umrzesz były i pozostają przestrogą, aby nie bawić się w Boga Stwórcę.
Przypadek, który dziennikarze polscy odkryli w szczecińskim szpitalu, gdzie pacjentka po zapłodnieniu metodą in vitro urodziła dziecko, którego nie jest biologiczną matką, wydaje się być absurdalny. Ale słusznie, jak określają sami dziennikarze, ta pomyłka w banku zapłodnienia jest nieudaną zabawą w Boga. Przechodząc do rozważania jednej z największych tajemnic wiary, jaką jest śmierć Jezusa Chrystusa, Boga człowieka na Kalwarii, dostrzegamy Maryję, która współcierpi ze swoim Synem, jedynym Odkupicielem człowieka. Słyszymy też, że w tym miejscu hańby i wykluczenia Jezusa z Nazaretu padają słowa przebaczenia, modlitwy do Ojca i słowa testamentu: Oto matka Twoja. Te słowa wskazują, że ostatnie zdanie i ostatnie słowo należy nie do przemocy i rewanżu wobec tych, którzy krzyżują, lecz do miłości miłosiernej Syna Bożego, który przywraca nas Bogu Ojcu i przywraca utracony porządek natury i harmonię stworzenia. Chrystus daje nam swoją matkę, by wzięła nas w swoją opiekę i przewodziła w pielgrzymce wiary. To ona z woli samego Chrystusa staje się matką Jego mistycznego ciała, którym jest Kościół, a On staje na drogach tych, którzy cierpią i zwraca szczególną uwagę na ludzi chorych. Cierpienie bowiem jest częścią tajemnicy ludzkiego życia. Papież emeryt Benedykt XVI w swojej encyklice Spe Salvi dodał, że na pewno trzeba zrobić wszystko, aby zmniejszyć cierpienie, ale pozbyć się go z tego świata w ogóle jest niemożliwe i tylko dlatego, że nikt z nas nie jest w stanie wyeliminować mocy zła, które jest stałym źródłem cierpienia. Tym, który może wyeliminować moce zła, jest tylko Bóg. Krzyż Jego Syna z Golgoty jest ceną naszej prawdziwej wolności od zła, cierpienia i śmierci. To Chrystus poprzez ofiarę z życia odkupił ludzkie cierpienie i uczynił je podstawowym środkiem zbawienia.
Drodzy bracia i siostry, święty Jan Paweł II był zawsze świadomy, że skuteczność jego pontyfikatu zależy w dużym stopniu od osobistego zjednoczenia z Chrystusem, a jednocześnie podkreślał, że siła jego posługi apostolskiej bierze się z daru cierpienia ludzi chorych, którzy modlą się za niego. W tym ostatnim okresie życia, kiedy już nie mógł mówić słowami, mówił językiem cierpienia i miłości miłosiernej, kreśląc znaki krzyża i błogosławieństwa. Podobnie jak uczynił to w dzień przed śmiercią, kiedy błogosławił już słabnącą ręką korony Totus Tuus na skronie Matki Bożej Częstochowskiej w naszej jasnogórskiej kaplicy. Wspomnijmy jeszcze jego ostatnie przesłanie z drogi krzyżowej w Koloseum, gdzie już nie mógł uczestniczyć wprost fizycznie i osobiście, trzymając i przyciskając krzyż do swojej twarzy w kaplicy prywatnej. Mogliśmy wówczas w tym przesłaniu, które przesłał, usłyszeć słowa: Jestem blisko wszystkich, którzy cierpią. Tego dnia ku pamięci Chrystusa ukrzyżowanego z wami patrzę na krzyż i powtarzam: witaj, krzyżu, jedyna nadziejo zbawienia. Daj nam cierpliwość i odwagę i daj pokój dla świata. Jakżeż te słowa modlitwy i przesłania są dzisiaj nam bardzo potrzebne. Daj pokój dla świata i ojczyzny naszej, krzyżu Chrystusa i stojąca pod krzyżem Matko, Królowo Pokoju. Osobista ocena Jana Pawła II została dokonana przez jego następców, papieża Benedykta XVI oraz papieża Franciszka, aktami beatyfikacji i kanonizacji. Opatrzność Boża tak kieruje Kościołem, że już w tak krótkim czasie otrzymaliśmy dar kanonizacji, który dzisiaj domaga się naszej współpracy osobistej i wspólnotowej.
Prośmy więc Wszechmogącego i miłosiernego Boga przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny uzdrowienie chorych, Królowej Rodzin i Pokoju oraz szczególne orędownictwo świętego Jana Pawła II, aby w naszym ludzkim świecie, świecie przemocy, kłamstwa, cierpienia i wojny, zło nigdy nie miało ostatniego słowa, lecz aby moc płynąca z krzyża Chrystusa i z tajemnicy Jego zmartwychwstania była naszą siłą i naszą nadzieją.